Śmiali się, gdy adoptował kaleką sierotę, aż przejęła całe jego ranczo. Nikt w Dusty Creek nie mógł uwierzyć własnym oczom. Stary Samuel Morrison, najtwardszy rancher w trzech hrabstwach, szedł ręka w rękę z 12-letnią dziewczynką, która ledwo stawiała stopę przed drugą. Jej lewa noga ciągnęła się za nią, wykręcona od urodzenia, a jej ubranie było niczym więcej niż połatanymi szmatami, które zwisały luźno na jej drobnej sylwetce. Szepty natychmiast się rozbrzmiały. Co ten stary głupiec sobie wyobraża? Mruknęła Marta Henderson zza lady w sklepie wielobranżowym, obserwując przez zakurzone okno, jak Samuel pomaga dziewczynce wsiąść na swój wóz. Ledwo daje radę z tym swoim ranczem. Biedne dziecko, powiedział Doc Williams, kręcąc głową. Będzie dla niego tylko ciężarem. Nie potrafi nawet normalnie chodzić, nie mówiąc już o pracy na ranczu. Ale Samuel Morrison nie przejmował się szeptami. Dostrzegł w oczach małej Emmy coś, co przypominało mu jego samego sprzed 30 lat. Niezłomna determinacja, której nie dało się złamać, bez względu na to, jak bardzo życie ją męczyło. Dyrektor sierocińca, pan Grimsby, aż nazbyt chętnie ją oddał. Jest tu od 4 lat, wyjaśnił z wyraźną ulgą. Urodziła się ze skręconą nogą, a jej rodzice zginęli w wypadku wozu, gdy miała 8 lat. Nikt nie chce kalekiego dziecka. Za dużo pracy, za mało pomocy. Samuel uklęknął tego dnia do poziomu Emmy. Jego zniszczone dłonie były delikatne, gdy mówił. Co ty na to, mała? Chcesz zamieszkać na prawdziwym ranczu z końmi i bydłem? Oczy Emmy rozbłysły niczym ogień na prerii. Mówisz serio, proszę pana, chociaż nie umiem chodzić prosto. Liczy się nie tylko chodzenie prosto. Powiedział Samuel i mówił serio. Teraz, gdy ich wóz toczył się główną ulicą Dusty Creek, schody i palce wskazujące podążały za nimi niczym cienie. Samuel poczuł, jak Emma kurczy się obok niego, a jej drobna dłoń mocniej ściska jego ramię. Nie przejmuj się nimi, powiedział cicho, a jego głos niósł ciepło ogniska w zimną noc. Oni po prostu jeszcze nie wiedzą tego, co ja wiem. Co takiego, panie Morrison? Samuel uśmiechnął się, a jego oczy zabłysły. Czasem najsilniejsi ludzie przychodzą w najbardziej nieoczekiwanych okolicznościach. Ranczo Morrisonów rozciągało się przed nimi niczym ożywiony obraz. Łagodne wzgórza usiane bydłem, solidny drewniany dom z okalającą go werandą i czerwona stodoła, która przetrwała 40 lat burz na prerii. Późno popołudniowe słońce malowało wszystko na złoto, a w powietrzu unosił się zapach siana i skóry. Emma jęknęła, otwierając szeroko usta. To najpiękniejsze miejsce, jakie kiedykolwiek widziałam. No cóż, teraz to mój dom, powiedział Samuel, pomagając jej zejść z wozu.
Oprowadzę cię. Zwiedzanie zajęło 2 godziny. Samuel szedł powoli, dotrzymując kroku Emmie, która z trudem pokonywała nierówny teren. Pokazał jej kurnik, ogród warzywny, pastwiska, na których pasło się jego bydło i wreszcie stodołę, w której mieszkały jego utytułowane konie. To jest Thunder, powiedział Samuel, podchodząc do wspaniałego karego ogiera. Ma porywczy temperament, ale jest bystry jak błyskawica. Emma patrzyła z podziwem na potężnego konia. Jest piękny. Czy mogę go dotknąć? Samuel miał zamiar odmówić. Thunder był nieprzewidywalny, zwłaszcza w obecności obcych. Ale coś w oczach Emmy go powstrzymało, to samo, co widział w sierocińcu. No dalej, powiedział, ale bardzo powoli. Emma podeszła do boksu, jej skręcona noga sprawiała, że jej ruchy były niezręczne, ale intencja jasna. Wyciągnęła małą dłoń, a Thunder, znany z gryzienia dorosłych mężczyzn, pochylił swoją wielką głowę i delikatnie musnął jej dłoń. Oczy Samuela rozszerzyły się. Przez 20 lat posiadania Thundera nigdy nie widział, żeby koń tak szybko się do kogoś przekonał. No cóż, będę, wyszeptał. Tego pierwszego wieczoru przy kolacji Samuel obserwował Emmę dziobiącą jedzenie. Jej wzrok błądził po jadalni, jakby spodziewała się, że ktoś jej wyrwie talerz. Możesz jeść ile chcesz, powiedział Samuel łagodnie, a jutro i pojutrze będzie więcej. Emma podniosła wzrok, a w jej oczach pojawiły się łzy. Dlaczego jest pan dla mnie taki miły, panie? Morrison? Wszyscy mówią, że jestem tylko ciężarem. Samuel odłożył widelec i pochylił się do przodu. Emma, powiem ci coś. Kiedy byłem mniej więcej w twoim wieku, mój tata zginął w wypadku górniczym, zostawiając mnie i mamę z samymi długami i pustymi obietnicami. Ludzie mówili, że niczego nie osiągnę, że jestem za mały, za młody, za biedny. Wskazał gestem salę. Spójrz, gdzie teraz jesteśmy. Czasami świat próbuje nam wmówić, czego nie możemy zrobić, ale jedyny głos, który naprawdę się liczy, to ten w twoim sercu. Emma otarła oczy grzbietem dłoni. Co twoje serce mówi o mnie? Samuel się uśmiechnął. Że jesteś dokładnie tam, gdzie powinnaś być. Następnego ranka Emma naprawdę poznała życie na ranczu. Samuel obudził ją przed świtem. Niebo wciąż było rozgwieżdżone. Czas zobaczyć, na czym polega praca na ranczu, powiedział, podając jej parującą kawę z dodatkowym mlekiem i cukrem. Zaczniemy spokojnie. Ale łatwo było względne. Karmienie kurczaków okazało się wyzwaniem, gdy Emma nie mogła poruszać się wystarczająco szybko, by uniknąć ich dziobania. Zbieranie jajek było praktycznie niemożliwe, gdy nie mogła się schylić, a dojenie krowy zupełnie nie wchodziło w grę. W południe Emma z trudem powstrzymywała łzy frustracji. Nic nie potrafię zrobić dobrze, powiedziała, osuwając się na ścianę obory. Może wszyscy mają rację. Może jestem tylko ciężarem. Samuel usiadł obok niej, a jego stare stawy trzeszczały. Wiesz, o czym myślałam, obserwując cię dziś rano?
Emma pokręciła głową. Myślałam o tym, że ani razu się nie poddałaś. Ani razu, Emmo. 6 razy upadłaś, goniąc kurczaki, i 7 razy się podniosłaś. To nie duch kogoś, kto jest ciężarem. To duch wojownika. Ale ja nie dam rady. Samuel stanowczo odparł. Jeszcze nie możesz się tym zająć, ale jest więcej niż jeden sposób, żeby być użytecznym na ranczu. Pokażę ci coś. Zaprowadził ją do swojego gabinetu, małego pokoju wypełnionego księgami rachunkowymi, papierami i mapami. Biurko było zawalone paragonami, rachunkami i korespondencją. Oto biznesowa strona ranczerstwa, wyjaśnił Samuel, przeczesując dłonią siwiejące włosy. I powiem ci szczerze, Emmo, jestem w tym beznadziejny. Ledwo potrafię czytać, co sam piszę, a cyfry tańczą na stronie, jakby ze mnie kpiły. Emma z zainteresowaniem spojrzała na rozrzucone papiery. W sierocińcu to ona pomagała panu Grimsbiemu w prowadzeniu dokumentacji, pomimo jego protestów, że kalekie dziewczęta nie powinny zajmować się męską pracą. Mogłabym w tym pomóc, powiedziała cicho. Dobrze radzę sobie z liczbami i pisaniem. Samuel uniósł brwi. Umiesz czytać i pisać. Pani Patterson w sierocińcu mnie uczyła. Mówiła, że mam bystry umysł, nawet jeśli moje ciało nie. Emma wzięła do ręki jedną z ksiąg rachunkowych, wodząc palcami po chaotycznych kolumnach. Tu jest napisane, że sprzedałeś 12 sztuk bydła w zeszłym miesiącu za $600, ale zapisałeś tylko $400. Gdzieś brakuje ci $200. Samuel spojrzał na nią, potem na księgę rachunkową, a potem znowu na nią. No cóż, niech mnie diabli wezmą, westchnął. Od tygodni zastanawiam się, gdzie podziały się te pieniądze. I tak rozpoczęła się transformacja Emmy z ciężaru w błogosławieństwo. Choć nie mogła wykonywać fizycznej pracy na ranczu, została menedżerką Samuela, porządkując jego dokumentację, śledząc wydatki, a nawet negocjując lepsze ceny z nabywcami, którzy nie doceniali bystrego umysłu kryjącego się za niewinną twarzą młodej dziewczyny. Ale prawdziwe zmiany miały dopiero nadejść. 3 miesiące po przybyciu Emmy nastąpiła katastrofa. Samuel pracował z młodym Bronco, gdy koń się spłoszył i rzucił nim z całej siły o ścianę stajni. Dr Williams zdiagnozował 2 złamane żebra i poważne skręcenie kostki. Lekarz zalecił całkowity odpoczynek w łóżku przez co najmniej 3 tygodnie, bez wyjątków. Twarz Samuela zbladła, nie z bólu, ale ze zmartwienia. Doktorze, nie mogę sobie pozwolić na zamknięcie na 3 tygodnie. Muszę się zająć bydłem, wytrenować konie, a w przyszłym tygodniu przyjadą kupcy. Więc lepiej coś wymyśl, powiedział doktor Williams, pakując torbę. Bo jeśli nie odpoczniesz, te żebra mogą przebić płuco. Tej nocy Emma siedziała przy łóżku Samuela, a jej młoda twarz marszczyła się z niepokoju. Co zrobimy?
Samuel zamknął oczy, czując się pokonany po raz pierwszy od lat. Nie wiem, maleńka. Może będę musiał sprzedać część stada wcześniej. Zapłacę. Ile się da. Ale Emma już myślała. Jej umysł gorączkowo rozważał możliwości. A co gdybym? A co gdybym mogła pomóc nie tylko z książkami? Emmo, ledwo potrafisz przejść przez podwórko. Jak poradziłabyś sobie ze zwierzętami? Nie ja bezpośrednio, powiedziała Emma, a w jej głosie słychać było coraz więcej podniecenia. Ale co, gdybym mogła mówić innym, co mają robić? Co, gdybym mogła być twoimi oczami i twoim głosem? Następnego ranka Emma zaskoczyła Samuela, pojawiając się przy jego łóżku w pełnym ubraniu, z kartką papieru zapisaną starannym pismem. Opracowałam plan, oznajmiła. Tommy Wilson z miasta szuka pracy, a jego brat Jake zna się na koniach. Jeśli zatrudnimy ich tymczasowo, będę mogła kierować ich pracą. Znam to ranczo prawie tak dobrze, jak ty teraz. Samuel próbował usiąść i skrzywił się. Emma, ci chłopcy są 2 razy starsi od ciebie. Nie posłuchają kalekiej dziewczyny, wtedy sprawię, że posłuchają, powiedziała Emma z determinacją, która dobitnie przypominała Samuelowi jego samego w tym wieku. Poza tym mam coś, czego oni nie mają. Co takiego? Zaufałaś mi i obserwuję twoją pracę każdego dnia od 3 miesięcy. Wiem dokładnie, jak chcesz, żeby to było zrobione. Wbrew rozsądkowi Samuel zgodził się dać Emmie szansę. Jaki miał wybór? Pierwszy dzień był katastrofą. Tommy i Jake Wilson pojawili się, spodziewając się, że będą słuchać poleceń Samuela, a nie 12-letniej dziewczynki ze skręconą nogą. Kiedy Emma próbowała skierować ich na południowe pastwisko, żeby sprawdzili bydło, Tommy się roześmiał. Słuchaj, mała dziewczynko, powiedział protekcjonalnie, dlaczego nie pójdziesz pobawić się lalkami, a mężczyźni zajmą się prawdziwą robotą? Twarz Emmy poczerwieniała, ale jej głos pozostał spokojny. Pan Morrison płaci ci za pracę, a nie za zadawanie pytań. Bydło na południowym pastwisku nie było sprawdzane od 2 dni, a jeśli będą problemy z wodą, możemy stracić połowę stada. Jake Wilson prychnął. Co ty wiesz o bydle? Wiem, że pompa wiatraka wydaje zgrzytliwy dźwięk od tygodnia, odpowiedziała spokojnie Emma. Wiem, że płot w południowo-wschodnim rogu ma luźny słupek, który trzeba naprawić. I wiem, że jeśli wkrótce się nie ruszysz, będziesz musiał tłumaczyć panu Morrison, dlaczego jego byk nagroda padł z odwodnienia. Bracia Wilson wymienili spojrzenia. Planowali wykonać jak najmniej pracy, podczas gdy Samuel leżał w łóżku, ale coś w tonie Emmy sprawiło, że się zawahali. Dobra, powiedział Tommy niechętnie, ale jeśli marnujemy czas na gonienie za problemami, które nie istnieją, to koniec. 2 godziny później wrócili z zakłopotanymi minami. Pompa wodna rzeczywiście się zepsuła i bydło nie miało wody przez prawie dobę.
Gdyby Emma ich nie wysłała, Samuel mógłby stracić tysiące dolarów w bydle. Skąd wiedziałeś? Zapytał Jake, a szczera ciekawość zastąpiła jego wcześniejszą drwinę. Emma wskazała na drewnianą skrzynię obok stodoły. Każdego ranka przez 3 miesiące siedziałem na tej skrzyni i patrzyłem, jak budzi się to ranczo. Nauczyłem się odczytywać znaki, jak poruszają się zwierzęta, jakie wydają dźwięki, jak działają maszyny. Widzisz problemy oczami, ja widzę je umysłem. Od tego dnia bracia Wilson nigdy więcej nie kwestionowali instrukcji Emmy. Ale prawdziwy test Emmy nadszedł w następnym tygodniu, kiedy największy kupiec Samuela, bogaty handlarz bydłem o nazwisku Harrison Drake, przybył na inspekcję stada. Drake znany był ze swoich bezwzględnych praktyk biznesowych i szczególnej pogardy dla każdego, kogo uważał za osobę poniżej swojej pozycji. Samuel wciąż leżał w łóżku, więc Emma musiała sama przeprowadzić negocjacje. Drake spojrzał na młodą dziewczynę ze skręconą nogą i ledwo ukrył obrzydzenie. Gdzie jest Morrison? Zapytał. Nie robię interesów z dziećmi. Pan Morrison wraca do zdrowia po kontuzji, powiedziała Emma uprzejmie, mimo że palił ją ogień w piersi, ale mam pełne prawo reprezentować jego interesy. Drake zaśmiał się szorstko. Słuchaj, mała, jestem tu po to, żeby kupić bydło, a nie pogrywać. Daj mi człowieka, który tu rządzi. Emma wyprostowała ramiona, wcielając w siebie całą cichą siłę Samuela. Ja tu rządzę, panie Drake, i jeśli nie woli pan przenieść interesów gdzie indziej, proponuję omówić warunki. To, co nastąpiło potem, było najbardziej intensywną negocjacją biznesową w młodym życiu Emmy. Drake próbował wszelkich możliwych sztuczek. Zastraszania, protekcjonalności, gróźb, że odejdzie, ale Emma spędziła miesiące obserwując Samuela przy pracy, ucząc się nie tylko biznesu hodowlanego, ale także sztuki czytania ludzi. Na każdą niską ofertę odpowiadała szczegółowym uzasadnieniem. Przedstawiła Drake'owi nieskazitelną dokumentację potwierdzającą najwyższą jakość bydła rasy Morrison. A kiedy próbował ją zmusić do przyjęcia niekorzystnej oferty, spokojnie zasugerowała, żeby sam zbadał bydło i sprawdził, czy znajdzie lepsze bydło gdzie indziej na tym terenie. 3 godziny później Drake podpisał kontrakt z 15% zniżką, więcej niż pierwotnie zaoferował. Jak to zrobiłeś? Zapytał Samuel, kiedy Emma z dumą pokazała mu podpisane dokumenty. Pamiętałam, co mi powiedziałeś, odparła Emma. Jedyny głos, który naprawdę się liczy, to ten w twoim sercu, a moje serce podpowiadało mi, że nasze bydło jest warte każdego grosza. Samuel doszedł do siebie. Wieść o kalekiej dziewczynce z sierocińca, która prowadziła ranczo Morrison, rozeszła się po Dusty Creek. Niektórzy byli zdumieni, inni sceptyczni, ale nikt nie mógł zaprzeczyć rezultatom. Ranczo działało sprawniej niż kiedykolwiek, a bydło było zdrowsze, a zyski były wyższe niż od lat. Ale prawdziwa przemiana nie dokonała się w ranczu, lecz w samej Emmie. Nieśmiała, załamana dziewczyna, która przybyła 6 miesięcy wcześniej, Stała się pewną siebie młodą kobietą ze stalowym kręgosłupem i ogniem w oczach. Nauczyła się poruszać po ranczu pomimo ograniczeń fizycznych, znajdując kreatywne rozwiązania na każde wyzwanie. Zmontowała system bloczków, aby pomóc sobie w dotarciu do wysoko położonych półek. Zaprojektowała specjalny wózek, który pozwalał jej przenosić pasze i zapasy bez ich dźwigania i nawet nauczyła Thundera pochylać głowę, żeby mogła mu pogłaskać grzywę. Co ważniejsze, odkryła coś, czego nie zapewniłaby jej żadna sprawność fizyczna. Miała dar przywództwa. Robotnicy na ranczu, którzy początkowo ją zbywali, teraz szukali u niej rady. Sąsiedzi zaczęli zgłaszać się do niej ze swoimi problemami biznesowymi. Nawet bankier miejski zaczął konsultować się z Emmą w sprawie inwestycji rolnych. Samuel obserwował to wszystko z mieszaniną dumy i zdumienia. Dziewczynka, którą uratował z sierocińca, nie tylko znalazła swoje miejsce na świecie, ale także stworzyła miejsce, które było wyjątkowe. Ale największe wyzwanie Emmy dopiero miało nadejść. Pewnego jesiennego wieczoru, gdy liście mieniły się złotem, a powietrze niosło obietnicę zimy, Samuel zawołał Emmę do gabinetu. Jego wyraz twarzy był poważny, poważniejszy niż widziała od dnia, w którym przyprowadził ją do domu. Emmo, musimy porozmawiać, powiedział, gestem wskazując jej, żeby usiadła. Mam ci coś ważnego do powiedzenia. Serce Emmy zaczęło bić szybciej. Czy on ją odesłał z powrotem do sierocińca? Czy zrobiła coś złego? Samuel wyciągnął z szuflady biurka grubą kopertę. To mój testament, Emmo. W zeszłym tygodniu kazałem go poprawić. Oczy Emmy rozszerzyły się. Twój testament. Nie młodnieje, powiedział delikatnie Samuel. A po tych ostatnich miesiącach, obserwując twoją pracę, widząc, co osiągnęłaś, cóż, podjąłem decyzję. Otworzył kopertę i wyciągnął kilka dokumentów prawnych. Zostawiam ci ranczo, Emmo. Wszystko. Ziemię, bydło, budynki, wszystko. Emma patrzyła na niego zszokowana. Ale jestem tylko kaleką sierotą. Nie potrafię prowadzić rancza. Samuel uśmiechnął się tym samym uśmiechem, którym obdarzył ją pierwszego dnia w sierocińcu. Emmo, prowadzisz to ranczo od miesięcy. Przekształciłeś go z podupadającego przedsiębiorstwa w najbardziej dochodowe przedsiębiorstwo w trzech hrabstwach. Zdobyłeś szacunek wszystkich, którzy z tobą pracowali i udowodniłeś, że prawdziwa siła nie pochodzi z tego, jak szybko potrafisz chodzić, ani ile możesz podnieść. Łzy spływały po twarzy Emmy. Ale co z twoją rodziną? Nie masz krewnych, którzy powinni odziedziczyć? Mam siostrzeńca na wschodzie, powiedział Samuel. Gość z miasta, który uważa, że krowy to coś, co widuje się w książkach obrazkowych. Sprzedałby to miejsce dzisiaj, po moim pogrzebie i ani razu się nad tym nie zastanawiał. Ale ty rozumiesz, co znaczy ta ziemia. Znasz każdy akr, każde zwierzę, każdy słupek ogrodzeniowy. To ranczo to nie tylko twoja własność. To dom. Emma zarzuciła Samuelowi ręce na szyję, szlochając z radości i wdzięczności. Obiecuję, że się tym zajmę. Obiecuję, że będziesz ze mnie dumny.
Już to zrobiłeś, maleńki, wyszeptał Samuel. Już to zrobiłeś. Wiadomość o decyzji Samuela wstrząsnęła Dusty Creek. Ci sami ludzie, którzy szeptali o tym, że głupi starzec adoptuje kalekiego sierotę, teraz plotkowali o kalekim sierocie, który odziedziczy najpiękniejsze ranczo w okolicy. Niektórzy byli przychylni, widząc możliwości Emmy na własne oczy. Inni byli oburzeni, twierdząc, że to nienaturalne, aby niepełnosprawna dziewczyna posiadała tak cenną nieruchomość. Kilku nawet sugerowało, że Emma w jakiś sposób manipulowała Samuelem, wykorzystując jego wiek i samotność. Emma nauczyła się jednak ignorować głosy, które próbowały określić jej ograniczenia. Miała mnóstwo pracy. W ciągu kolejnych miesięcy Emma wprowadziła zmiany, które zrewolucjonizowały działalność rancza. Wprowadziła programy hodowlane, które poprawiły jakość bydła. Negocjowała kontrakty z firmami kolejowymi, aby przewozić bydło na rynki wschodnie po lepszych cenach. Założyła nawet małą szkołę dla dzieci pracowników rancza, ucząc je czytania, pisania i matematyki w zaadaptowanym pomieszczeniu gospodarczym rancza. Co najciekawsze, zaczęła szkolić innych młodych ludzi z niepełnosprawnościami, pokazując że ograniczenia fizyczne nie muszą oznaczać ograniczonego życia. Wieść o tym szybko się rozeszła i rodzice z sąsiednich hrabstw zaczęli przyprowadzać swoje niepełnosprawne dzieci na lekcje do Emmy. Powiaty zaczęły przyprowadzać swoje niepełnosprawne dzieci, aby uczyły się u Emmy. Jak to robisz? Zapytała Maria Santos, 14-letnia dziewczyna, która straciła prawą rękę w wypadku na farmie. Jak sprawić, by ludzie cię słuchali? Emma uśmiechnęła się, wspominając ten pierwszy trudny dzień z braćmi Wilson. Nie zmuszasz ludzi, żeby cię słuchali, powiedziała. Udowadniasz, że to, co masz do powiedzenia, jest warte wysłuchania. Swoimi czynami pokazujesz że twój umysł jest silniejszy niż to, co dolega twojemu ciału. A co najważniejsze, nigdy nie pozwalasz, by czyjeś oczekiwania stały się twoimi ograniczeniami. 2 lata po tym, jak Samuel po raz pierwszy przywiózł Emmę do domu, ranczo Morrisonów stało się najbardziej prosperującym przedsięwzięciem w trzech stanach. Innowacyjne metody Emmy były kopiowane przez farmerów na całym zachodzie. Występowała w czasopismach rolniczych, a nawet zapraszano ją na spotkania stowarzyszeń hodowców bydła. Ale sukces jej nie zmienił. Nadal wstawała przed świtem, żeby sprawdzić zwierzęta. Nadal siedziała na tej samej drewnianej skrzyni przy stodole, obserwując, jak ranczo budzi się do życia każdego ranka. I nadal chodziła tym charakterystycznym krokiem, a jej skręcona noga nadawała jej ruchom niepowtarzalny charakter. Różnica polegała na tym, że teraz, gdy ludzie się na nią gapili, nie robili tego z litością ani kpiną. Robili to z szacunkiem. Ciepłego wiosennego wieczoru, gdy Emma siedziała na ganku, obserwując zachód słońca malujący niebo odcieniami pomarańczy i złota, Samuel dołączył do niej z dwiema filiżankami kawy. Żałujesz czegoś? Zapytał, siadając na krześle obok niej. Emma poważnie rozważała pytanie. O której części? O czymkolwiek.
O przyjeździe tutaj. O zajęciu się ranczem. O radzeniu sobie z tymi wszystkimi, którzy mówili, że nie dasz rady. Emma popijała kawę, wsłuchując się w odgłosy rancza przygotowującego się do snu, ryk bydła w oddali, rżenie koni w stodole i delikatne skrzypienie wiatraka obracającego się na wieczornym wietrze. Żadnego żalu, powiedziała w końcu. Ale mam jedno pytanie. Jakie? Emma odwróciła się, by spojrzeć na Samuela, a jej oczy błyszczały ciekawością. Tego pierwszego dnia w sierocińcu, kiedy uklęknąłeś i zapytałeś, czy chcę mieszkać na prawdziwym ranczu, wiedziałeś, co się stanie? Wiedziałeś, że to ja będę zarządzać całą firmą? Samuel zachichotał, a jego zniszczona twarz wykrzywiła się w uśmiechu. Szczerze mówiąc, nie miałam pojęcia. Po prostu zobaczyłam małą dziewczynkę, która potrzebowała domu i pomyślałam, że może moglibyśmy sobie nawzajem pomóc. To dlaczego podjęłaś to ryzyko? Samuel milczał przez dłuższą chwilę, obserwując, jak ostatnie promienie słońca znikają z nieba. Bo czasami, Emmo, największe ryzyko prowadzi do największych nagród. A czasami to, co świat postrzega jako słabość, jest w rzeczywistości najsilniejszą formą siły, jaka istnieje. Emma skinęła głową, czując, jak napływa do niej zrozumienie. Masz na myśli to, jak moja skręcona noga sprawiła, że nauczyłem się używać umysłu zamiast mięśni? Dokładnie tak, powiedział Samuel. Gdybyś urodził się z idealnymi nogami, być może nigdy nie rozwinąłbyś w sobie tego bystrego zmysłu biznesowego. Gdybyś był w stanie wykonać całą pracę fizyczną samodzielnie, być może nigdy nie nauczyłbyś się przewodzić innym. Twoje ograniczenia zmusiły cię do stania się kimś więcej niż przeciętnym. Czymś więcej niż przeciętnym, powtórzyła Emma, której spodobał się dźwięk tych słów. Gdy gwiazdy zaczęły pojawiać się na ciemniejącym niebie, Emma rozmyślała o swojej drodze od niechcianego sieroty do odnoszącej sukcesy właścicielki rancza. Myślała o wszystkich ludziach, którzy w nią wątpili, o wszystkich przeszkodach, które pokonała i o marzeniach, które urzeczywistniła. Jutro przyniesie nowe wyzwania. Zawsze znajdą się ludzie, którzy będą wątpić w jej umiejętności, którzy będą uważać, że niepełnosprawna kobieta nie powinna prowadzić rancza. Będą susze i choroby, trudne negocjacje i presja finansowa. Ale Emma była na to wszystko gotowa. Nauczyła się, że prawdziwa siła nie pochodzi z tego, co potrafisz zrobić ze swoim ciałem. Pochodzi z tego, na co nie pozwalasz swoim ograniczeniom, by zaszkodziły twojemu duchowi. Dziewczyna, którą kiedyś wyśmiewano z powodu skręconej nogi, teraz cieszyła się powszechnym szacunkiem za bystry umysł i niezłomną wolę. Sierota, której nikt nie chciał, stała się rancherem, o którym wszyscy mówili, a dziecko, które zostało spisane na straty jako ciężar, przejęło nie tylko ranczo Samuela, ale całe jego dziedzictwo. Jak powiedział Samuel pierwszego dnia, Czasami najsilniejsi ludzie przychodzą w najbardziej nieoczekiwanych paczkach. Następny poranek przyniósł wieści, które wystawiły przywództwo Emmy na próbę w sposób, jakiego nigdy sobie nie wyobrażała. Nadszedł telegram od gubernatora terytorialnego z prośbą o jej ekspertyzę w zakresie opracowywania polityki rolnej dla niepełnosprawnych weteranów powracających z niedawnych konfliktów. Chcą, żebym doradzała władzom terytorialnym? Zapytała Emma, czytając telegram dwa razy, żeby upewnić się, że dobrze zrozumiała. Samuel uśmiechnął się szeroko. Wygląda na to, że twoja reputacja dotarła aż do stolicy, maleńka. Emma spojrzała na ranczo, które stało się jej królestwem, a potem z powrotem na telegram reprezentujący nowe horyzonty. Okaleczona sierota, porzucona przez świat, została teraz poproszona o pomoc w kształtowaniu jego przyszłości. Cóż, powiedziała, a w jej głosie słychać było pewność kogoś, kto zrozumiał, że ograniczenia istnieją tylko w umysłach tych, którzy je akceptują. Chyba lepiej będzie, jeśli pokażemy I am, na co nas stać. A gdy słońce wzeszło nad ranczem Morrison, malując prerię odcieniami złota i możliwości, Emma Morrison, dawniej Emma Sierota, teraz Emma Rancherka, a wkrótce Emma doradczyni rządowa, zaczęła planować swoje kolejne nierealne marzenie. Bo jeśli Emma czegoś się nauczyła w swojej niezwykłej podróży od porzuconej do królowej bydła, to właśnie tego. Słowo niemożliwe było po prostu kolejnym ograniczeniem czekającym na przekroczenie. Mieszkańcy Dusty Creek nie śmiali się już, mówiąc o Emmie Morrison. Zamiast tego mówili z szacunkiem zarezerwowanym dla rodzących się legend. Opowiadali swoim dzieciom o dziewczynie, która dowiodła, że siła pochodzi z wnętrza, że sukces mierzy się nie tym, z czym się rodzimy, ale tym, co robimy z tym, co nam dano. A czasem późną nocą, gdy wiatr gwizdał na prerii, a gwiazdy jasno świeciły nad ranczem Morrisonów, niemal słychać było echo tego dawnego śmiechu, już nie szyderczego, lecz zdumionego, jakby cały świat w końcu poznał sekret, który Samuel Morrison znał od samego początku. Czasami najsilniejsi ludzie naprawdę przychodzą w najbardziej nieoczekiwanych okolicznościach. A czasami ci ludzie nie tylko pokonują przeciwności losu, ale wręcz je całkowicie przerabiają. Jeśli chcesz usłyszeć więcej historii o ludziach, którzy udowodnili, że niemożliwe jest możliwe, którzy przekuli swoje największe słabości w najpotężniejsze atuty, to wiesz, co robić, bo świat jest pełen M. Morrisonów czekających na kogoś, kto pozwoli im pokonać swoje ograniczenia i stać się legendami, którymi są stworzeni.